Hi, my name is Karolina and you are listening to Angielski z Karoliną. Sponsorem podcastu jest Fluentbe, najlepiej oceniana szkoła angielskiego online. Zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka.
Mam dla Państwa zagadkę. Czy wiecie Państwo, jak nazywamy powiedzonka w języku angielskim, które używane są na porządku dziennym? Niektóre z nich mają polski odpowiednik, jeżeli chodzi o znaczenie, ale nie można ich przetłumaczyć słowo w słowo. Ciekawe, kto wie. Są to tak zwane idiomy. Przykładem tego typu powiedzonka idiomu jest It's raining cats and dogs. Znamy? Pewnie obiło się Państwu o uszy. Czyli po polsku takie leje jak z cebra, co we wrześniu jest całkiem możliwe. Is it raining cats and dogs right now? Ale okazuje się, że ten idiom jest nieco przestarzały i tak naprawdę rzadko kto już go używa. Idiomów w języku angielskim istnieje całe mnóstwo i często nie wiemy, które z nich są przydatne, czy warto ich się uczyć i przede wszystkim od czego zacząć. A najlepiej zacząć od tych najczęściej używanych, które możemy zastosować od razu już od dziś. Dlatego też wybrałam dla Państwa śmietankę fraz, które zdecydowanie słyszę na co dzień i mam nadzieję, że nauka ich będzie so easy that it's a piece of cake. Co znaczy ten idiom? A piece of cake. Czy chodzi tutaj o kawałek ciasta, czy też, że będzie coś dla Was super łatwe? Coś super łatwego, czyli taka bułka z masłem. Spróbujmy od razu użyć tego idiomu. Co dla Państwa jest a piece of cake? Może jest to na przykład prowadzenie samochodu. Wtedy powiemy: Driving is a piece of cake for me. Spróbujcie ułożyć własne zdanie z tym idiomem. Hmm is a piece of cake for me. Czyli coś is a piece of cake for me. Kluczem do sukcesu uczenia się idiomów jest dobrze zrozumieć ich znaczenie oraz kontekst. You just need to wrap your head around this. Czyli wrap your head around something oznacza, że zawinęliście coś w koło głowy, czy że coś dobrze zrozumieliście. Że coś dobrze zrozumieliście. Może kiedy przyjdzie do Was jakiś rachunek i nie do końca wiecie, dlaczego jest taki wysoki, możecie powiedzieć: I need to read this again to wrap my head around this. Czyli muszę to przeczytać jeszcze raz, żeby to dobrze zrozumieć.
Oczywiście możemy też zaprzeczyć. I can't wrap my head around this. Czyli, że czegoś za dobrze nie rozumiem, czegoś nie pojmuję. Spróbujcie dokończyć moje zdanie. I need to wrap my head around coś. I need a minute to wrap my head around coś. Lub przeczenie. I can't wrap my head around coś. I can't wrap my head around coś. Aby coś dobrze zrozumieć, to trzeba to robić dokładnie i należycie. Do it properly. Don't cut corners. Cut corners oznacza robić coś dokładnie, czy też po łebkach. Robić coś po łebkach. Don't cut corners. Nie rób czegoś po łebkach. Na pewno Państwo znacie, na pewno Państwo zawsze robicie coś bardzo dobrze i należycie. Wtedy możecie powiedzieć I never cut corners. Ale może znacie kogoś w pracy lub w swoim otoczeniu, kto jest specjalistą w zrobieniu czegoś łatwiej, szybciej, taniej i po łebkach. Pomyślcie o tej osobie i dokończcie zdanie. Osoba always cuts corners. Always cuts corners. W pracy często pojawiają się nowe projekty, omawiane są bardziej nowoczesne rozwiązania i dopóki ich nie przetestujemy, to nie wiemy, jaki będzie ich efekt. Your guess is as good as mine. Co to oznacza? Nie mam pojęcia lub zgadnij, co myślę. Nie mam pojęcia. Wiem tyle samo, co ty. Przydaje się w sytuacjach, kiedy nie jesteśmy w stanie określić, czy coś wydarzy się w przyszłości. Kiedy zadaje nam ktoś pytanie, a my odpowiadamy. Your guess is as good as mine. Zadam Państwu pytanie, a Wy odpowiedzcie na nie. Who is going to win the football game? Your guess is as good as mine. Who is going to be the next president? Your guess is as good as mine. Czasem może znamy odpowiedź, ale nie chcemy się wygadać i zdradzić sekretu. Don't spill the beans, it's a secret. Czyli spill the beans oznacza wylać fasolkę, czy też się wygadać. Wygadać, puścić parę z ust. Może przydać się w różnych sytuacjach, nie tylko w pracy, ale również w sytuacjach rodzinnych lub okolicznościowych.
Hi, my name is Karolina and you are listening to Angielski z Karoliną. Sponsorem podcastu jest Fluentbe, najlepiej oceniana szkoła angielskiego online.
Czasem chcemy kogoś zaskoczyć, a druga osoba nie może wytrzymać napięcia. <laughs> Możemy jej wtedy powiedzieć: Don't spill the beans. Don't tell Kasia about her surprise party. To teraz Państwa kolej. Przetłumaczmy. Nie wygadaj się, nie mów komuś o czymś. Don't spill the beans. Don't tell about hmm.
Don't spill the beans. Don't tell hmm about hmm. A o czym będzie kolejny odcinek? A to niespodzianka. I won't spill the beans.